Witam, nazywam się Radosław Gajda. Jako radny sejmiku wywalczyłem przejście przez tory na stacji Zgierz Północ. Skutecznie broniłem kolegium nauczycielskiego przed likwidacją i sprzeciwiałem się budowie drogi ekspresowej w pobliżu naszych bloków. Jako radny miasta będę walczył o pozostanie w Zgierzu jedynej poradni chorób płuc. Zadbam o nowe miejsca parkingowe na naszym osiedlu oraz o docieplenie szkoły dwunastki. Wszystko to jest możliwe tylko z dobrym prezydentem, a takim jest z pewnością Przemysław Staniszewski.
Radosław Gajda, nasz radny z osiedla.
Zgierz jest moim miastem. Od lat jestem blisko Was. Mądre i świadome zarządzanie to lepsze jutro dla nas wszystkich. Bezpieczne, dynamicznie rozwijające się miasto to nie wizja. To cel, który możemy osiągnąć tylko razem. szesnastego listopada wybierzmy świadomie. Postawmy na tych, którzy mają realną wizję rozwoju naszego miasta.
Prezydent dla mnie to ktoś mądry, kompetentny, najlepiej prawnik. Dlatego popieram Przemka.
W Przemku cenię sobie otwartość na ludzi, zwłaszcza na ludzi młodych. Jak wygra w Zgierzu, będzie fajna muza i w ogóle będzie się fajnie działo.
Cenię sobie ludzi pracowitych, a Przemek taki właśnie jest.
Nazywam się Przemysław Staniszewski. Kandyduję na prezydenta Zgierza.
A mi w Przemku podoba się to, że jest przystojny.
Nazywam się Mieczysław Witczak. Od zawsze jestem związany ze Zgierzem. Tutaj się wychowałem i chodziłem do szkoły podstawowej numer pięć i liceum imienia Stanisława Staszica. Tu mieszkam z żoną i córkami. Zawsze pracowałem w Zgierzu. Znam się na gospodarce miejskiej. To jest moja pasja i zawód. W najbliższych wyborach samorządowych będę kandydował na urząd prezydenta miasta Zgierza. Nasze miasto potrzebuje doświadczonego gospodarza.
Jako mieszkaniec Zgierza wiem, czego potrzebuje nasze miasto, a jako samorządowiec i przedsiębiorca wiem, jak to osiągnąć. Wspólnie zmieniajmy Zgierz.
szesnastego listopada wybory samorządowe. Zgierzanie, oddajcie swój głos na mnie. Wspólnie wybierzmy dobrego gospodarza dla naszego miasta.
Robert Chocholski to dobry gospodarz. To gwarancja sukcesu dla Zgierza.
To gwarancja, że Zgierz pozyska bardzo potrzebne środki finansowe z nowego rozdania Unii Europejskiej.
I to lepsza organizacja służby zdrowia w Zgierzu.
To gwarancja zrównoważonego budżetu dla miasta Zgierza.
To gwarancja bezpieczeństwa.
To rozwój sportu.
Robert Chocholski. To zielone światło dla Zgierza.
Proszę i zachęcam do udziału w wyborach i do głosowania na kandydatów Prawa i Sprawiedliwości. Zacznijmy razem zmieniać Polskę.
Błażej Spychalski, dwadzieścia dziewięć lat, żonaty, ojciec dwójki dzieci. Urodził się i wychował na wsi. Pracował w Sejmie. Ma także doświadczenia samorządowe.
Województwo łódzkie potrzebuje przemyślanej polityki społecznej i gospodarczej. Musimy pamiętać, że tak jak Polska to nie tylko Warszawa, tak łódzkie to nie tylko Łódź.
Błażej Spychalski, lider listy w okręgu drugim.
Zgierz obudził się do życia. Plac Kilińskiego wizytówką centrum miasta. Nowe place zabaw dla dzieci. Minigolf oraz siłownia zewnętrzna. Nowe drogi, parkingi i chodniki. Kwitnące miasto. Nowe mieszkania. Nowa jakość komunikacji. Nasi kandydaci na radnych.
Dotrzymałam obietnic. Obudziłam nasze miasto do życia. Chcę, aby rozkwitało dalej.
Nazywam się Jerzy Sokół, kandyduję na urząd prezydenta miasta Zgierza. W mojej kadencji pozyskałem sto siedemdziesiąt cztery miliony z Unii Europejskiej. Pierwszy w województwie park linowy. Park kulturowy Miasto Tkaczy, perła województwa łódzkiego. Ulica Łagiewnicka, sześćdziesiąt siedem kilometrów kanalizacji, czternaście kilometrów wodociągu. Dwa boiska typu Orlik, lodowisko miejskie i sala gimnastyczna przy S P dwanaście. Obwodnica wokół osiedla sześćset pięćdziesięciolecia, ulica Długa i wiele jeszcze innych dróg realizowanych po Funduszu Spójności w Zgierzu. Wybierz doświadczonego i sprawdzonego kandydata. Jednocześnie deklaruję, że młodzież z szkół zgierskich będzie jeździła komunikacją miejską nieodpłatnie.
Gwarantuję stworzenie zintegrowanego systemu komunikacji miejskiej, zmniejszenie natężenia ruchu samochodowego w centrum miasta, wprowadzenie do szkół polityki zdrowego odżywiania, budowę drugiego żłobka, współpracę z lokalnymi przedsiębiorcami, umożliwienie mieszkańcom składania własnych projektów uchwał. Gwarantuję przyjazny urząd miasta, gdzie prezydent będzie nie urzędnikiem, a jednym z nas.
Szanowni Państwo, setki samochodów dostawczych przejeżdżających przez Zgierz, zakorkowane ulice, dziurawe drogi, brak pracy, pomazane mury, zniszczone przystanki. Nie tak powinien wyglądać Zgierz, stolica powiatu. szesnastego listopada możemy to zmienić. Nazywam się Piotr Nejman, startuję do Rady Powiatu Zgierskiego z listy Komitetu Wyborczego Inicjatywa Mieszkańców. Razem zadbajmy o bezpieczeństwo naszego powiatu. Liczę na Państwa głosy.
Nazywam się Małgorzata Pigłowska. Mieszkam na osiedlu Kurak. Znając potrzeby naszego miasta, kandyduję do Rady Miasta Zgierza z okręgu numer piętnaście. Jestem doktorantką w Klinice Geriatrii Uniwersytetu Medycznego w Łodzi i na co dzień zajmuję się pracą z osobami starszymi. W Radzie Miasta będę dążyła do tego, aby Zgierz był miastem przyjaznym osobom w każdym wieku, zapewniający rozwój młodym oraz odpowiednią opiekę osobom starszym. Dziękuję za zaufanie. Małgorzata Pigłowska, Twoja radna z Kuraka.
Jako radna Sejmiku Województwa Łódzkiego od czterech lat pracuję na rzecz regionu, powiatu i naszej gminy.
Dba o interesy mieszkańców powiatu zgierskiego, łowickiego, kutnowskiego, łęczyckiego.
Jako naczelnik pozyskiwania funduszy zewnętrznych w Starostwie Powiatowym w Zgierzu wspieram samorządy w pozyskiwaniu dofinansowań z różnych źródeł. Od lat udzielam się społecznie, współpracując z organizacjami pozarządowymi. Tworzyliśmy historię, budujmy przyszłość. szesnastego listopada wybierz świadomie.
Witam Państwa, Klaudia Muszyńska. Zapraszam na ostatnie w tym tygodniu wydarzenia Telewizji Centrum. W dzisiejszym programie powiemy między innymi o rozdyskutowanym Zgierzu i aż trzech przedwyborczych debatach w ciągu dwóch dni, a także o kolejnej dużej inwestycji pod Strykowem. Zaczynamy od tragicznej wiadomości. W środę w godzinach wieczornych na terenie jednej z posesji przy ulicy Jagiellońskiej wybuchł groźny pożar. Dwie osoby znajdujące się w budynku poniosły śmierć. Na miejscu z kamerą był Kuba Niedziela.
W środę w godzinach wieczornych zgierska jednostka Straży Pożarnej otrzymała zgłoszenie o pożarze drewnianego budynku znajdującego się przy ulicy Jagiellońskiej osiem A. Strażacy dotarli na miejsce około godziny dwudziestej pierwszej.
Przybyły na miejsce zastępy Straży Pożarnej, zostały część budynku objęta całkowicie ogniem. Podczas akcji ratowniczo-gaśniczej z wnętrza budynku wyniesiono Dwie osoby, kobietę i mężczyznę.
Niestety kobieta i mężczyzna nie żyli. Poziom zwęglenia ciał był tak duży, że nie podejmowano już akcji reanimacyjnej. Prawdopodobnie ofiary były lokatorami domu przy ulicy Jagiellońskiej. To nie pierwszy pożar, który wybuchł w tym budynku. Dom znajdował się w złym stanie technicznym. Odłączono go jakiś czas temu od instalacji elektrycznej.
Przypuszczalną przyczyną pożaru było zaprószenie ognia przez mieszkańców.
Przyczyną jednego z najtragiczniejszych pożarów w naszym mieście w ostatnim okresie okazała się tak zwana koza, czyli wolno stojący piecyk, którym ogrzewano budynek. W akcji gaśniczej brały udział trzy zastępy straży pożarnej.
W Zgierzu nastała prawdziwa moda na debaty przedwyborcze. Zaledwie w ciągu dwóch dni odbyły się aż trzy takie spotkania. Zaczynamy od Łódzkiej Izby Przemysłowo-Handlowej, która zorganizowała dotąd dwa spotkania z kandydującymi na urząd prezydenta Zgierza. W zeszłym tygodniu kandydatów wypytywali przedsiębiorcy, a w tym mieszkańcy.
Jeśli mieszkańcy Zgierza mają wątpliwości, na kogo oddać głos w zbliżających się wyborach prezydenckich, w podjęciu decyzji pomóc im mogą spotkania organizowane na terenie miasta. W ostatnich dniach października Zgierski Oddział Łódzkiej Izby Przemysłowo-Handlowej zaprosił kandydatów oraz przedsiębiorców. Ci ostatni pytali o program wyborczy poszczególnych osób.
Widać było, że kandydaci starali się w jakiś sposób ubrać się w buty przedsiębiorców i no, w jakiś sposób zaprezentować swoje stanowiska na, w tych pytaniach, które do nich padały. Aczkolwiek wydaje mi się, że pytania były zaskoczeniem dla wielu osób.
Kandydaci mieli szansę zrehabilitować się w ostatnią środę. Tydzień po pierwszym spotkaniu przyszedł czas na drugą odsłonę inicjatywy. Ta sama sala Urzędu Stanu Cywilnego, ci sami odpowiadający, ponieważ regulamin wykluczał obecność kandydatów, którzy nie zjawili się na pierwszym spotkaniu, jeśli chodzi o zadawanie pytań, tym razem dopuszczono wszystkich chętnych.
Kandydaci będą ze swoich jakby pudełek, jeżeli to tak można określić, losowali pięć pytań mieszkańców i na te pytania będą musieli no, odpowiedzieć.
Okazało się, że spora część wylosowanych pytań dotyczyła sytuacji młodego pokolenia, jeszcze zgierzan, choć coraz częściej myślących o ucieczce z nieprzyjaznego im miasta.
Najważniejsze jest, żeby coś było zrobione, żeby młodych zatrzymać. Tak samo jak Łódź, ze Zgierza coraz więcej młodych ucieka. Jak ja, jak większość młodych, nie widzę perspektywy dla siebie, żeby tutaj mieszkać.
Kończą studia wyższe, powiedzmy Uniwersytet Łódzki lub Politechnikę Łódzką i niestety w macierzystym mieście takim jak Zgierz nie mogą osiągnąć satysfakcjonującej pracy.
Z naszego miasta w ostatnich latach wyjechało prawie trzy tysiące osób. Kandydaci uważają, że powinno się wspierać budownictwo komunalne, bądź poprzez stawianie nowych budynków, bądź poprzez przystosowywanie już istniejących. Wspominano o wsparciu dla przedsiębiorców. Miałoby się to przełożyć na powstawanie nowych miejsc pracy.
Dodawano, że etykieta, która przylgnęła do Zgierza, czyli miasto sypialnia, musi zostać zmieniona. Przy okazji takich spotkań pojawia się pytanie, na ile uczestnicy rzeczywiście sprawdzają, na kogo warto zagłosować, a na ile wspierają znajomych kandydatów. Organizatorzy mają nadzieję, że zadający pytania chcą po prostu dobrze poznać kandydata. Mówiąc w przenośni, chcą ocenić książkę po treści, a nie po okładce.
Sprawa celebrytów, czyli osób, które potrafią się ładnie zaprezentować, ładnie pokazać, a de facto nie mają nic do zaoferowania poza tym, stała się, można powiedzieć, zmorą nie tylko naszego miasta, ale też zmorą całego naszego kraju.
Czy wyborcy podejmują racjonalne, przemyślane decyzje? Co do tego wielu obserwatorów zgierskiego życia politycznego ma wątpliwości.
Zależy, co im zagrają. I ta część w matni to dopiero jak zobaczy kompromitację i niedotrzymane obietnice, dopiero przeklina.
Przy okazji padło też wiele cierpkich słów pod adresem kandydatów.
Powielają te same schematy, te same myśli, nie, nie dając żadnych konkretów. I to jest dla mnie osobiście, jako świeżego zgierzanina, któremu zależy na tym mieście, bardzo przykre.
Kogoś jednak wybrać trzeba. Pozostawienie decyzji innym jest najgorszym z rozwiązań. Aby nie żałować wyboru, najlepiej uczestniczyć w takich spotkaniach i wsłuchiwać się w wypowiedzi kandydatów oraz oceniać, czy nie stoją one w sprzeczności z ich dotychczasowymi działaniami.
Czy przestrzeń publiczna ma być przyjazna dla inwestorów? Czy da się coś zrobić z mizerną kondycją finansową naszego miasta? W końcu, czy kwestie antydyskryminacyjne są istotne? Na te i inne pytania odpowiadali kandydaci na prezydenta Zgierza podczas debaty zorganizowanej w ramach projektu Zgierz Otwarty. Przedwyborczej konfrontacji przysłuchiwała się Emila Okupska.
Zgierz Otwarty to projekt realizowany przez Stowarzyszenie imienia Andrzeja Gołąba, którego celem jest między innymi prowadzenie działań antydyskryminacyjnych oraz edukacyjnych skierowanych do mieszkańców naszego miasta. Przedwyborcza rywalizacja lokalnych polityków to dobry czas na uzyskanie od nich odpowiedzi na pytania, które najczęściej nie padają w publicznym dyskursie.
Przez te ostatnie cztery lata my jako osoby, które były w, między innymi w redakcji Gazety Zgrzyt, tak naprawdę my przede wszystkim mieliśmy zadanie kontrolować, monitorować to, co, to, co władze w tej kadencji robiły. No i nasze wnioski są, są raczej, raczej smutne. No ale też między innymi dlatego kontynuujemy nasze działania, dlatego organizujemy chociażby tą debatę, żeby zobaczyć, Jakie są potencjalne prognozy na przyszłość.
Na debacie pojawiło się pięciu spośród jedenastu kandydatów na prezydenta. Tradycyjnie zabrakło obecnej prezydent Zgierza. Nie zjawił się również Jerzy Sokół, Agnieszka Luksztejt, Mieczysław Witczak, Robert Chocholski oraz Stanisław Nowak. Czwartkowe spotkanie składało się z trzech bloków tematycznych oraz pytań zgierzan do kandydatów na prezydenta.
Na początek każdy kandydat prezentuje się, e, mówi o, o, o tym, co, co robi na co dzień, tak i co chce zrobić w mieście. Później e, odpowiada na dwa pytania z każdego działu, e, łącznie trzy minuty na każdy obszar tematyczny.
Frekwencja na spotkaniu dopisała jak nigdy dotąd podczas żadnej z dotychczasowych debat. Czy jednak obecna na debacie publiczność była zadowolona z jej przebiegu i uzyskała satysfakcjonujące odpowiedzi od kandydatów do fotela prezydenta?
Na debacie byłam w dniu wczorajszym i dziś, w dniu dzisiejszym. Zarówno pytania są takie roszczeniowe, odpowiedzi są bardzo ogólne, ale myślę, że na takiej debacie nie da się odpowiedzieć bardziej dokładnie.
Jest to ciekawe doświadczenie. Ja zachęcam innych do udziału w, takiej, w takim spotkaniu. Natomiast absolutnie nie jestem usatysfakcjonowana i ja, że tak powiem, wiem, że bardzo często później z tych obietnic niewiele zostaje.
Na pierwszą z trzech części relacji z przebiegu debaty wyborczej w ramach projektu Zgierz Otwarty zapraszamy już w poniedziałek zaraz po wydarzeniach.
Sport to zdrowie. Brzmi powtarzana od lat maksyma. Jednak przysłuchując się zorganizowanej ostatnio debacie na temat sportu, można odnieść wrażenie, że działacze klubów żyją w ciągłym stresie. Brak bazy treningowej, zbyt niskie dotacje, do tego nieprzychylne nastawienie władz miasta. O obrazie zgierskiego sportu, jaki wyłonił się na czwartkowym spotkaniu z kandydatami na prezydenta, Kuba Niedziela.
Kandydujących na urząd prezydenta miasta Zgierza przepytywali już przedsiębiorcy, przedstawiciele stowarzyszeń obywatelskich, zorganizowano też debatę z mieszkańcami naszego miasta. W czwartek na mniejszej sali Mosiru odbyła się tak zwana debata sportowa. Przedstawiciele jednego z klubów piłkarskich zaprosili kandydatów, aby zadać im pytanie, co dalej ze zgierskim sportem.
Ostatnie lata pokazały, że dużo drużyn się wycofało z rozgrywek, zniknęło z mapy Zgierza sportowej i nie idzie to w dobrym kierunku. Oczekujemy konkretnych zmian.
Brak w Zgierzu seniorskiej drużyny koszykówki czy piłki ręcznej. Organizatorem spotkania był klub piłkarski Boruta. Nie wystosowano zaproszeń do przedstawicieli innych zgierskich stowarzyszeń, jeśli pojawili się to z własnej inicjatywy. Pierwszym poruszonym, a właściwie unaocznionym dzięki pokazowi multimedialnemu problemem był fatalny stan infrastruktury na ulicy Wschodniej. Zaraz potem pytano o pieniądze z budżetu miasta zasilające stowarzyszenia sportowe.
Dostajemy wsparcie dla grup młodzieżowych, to jest na poziomie stu szesnastu tysięcy w tym roku. Natomiast na drużynę Na drużyny seniorskie no niestety nie dostajemy żadnych pieniążków.
Na pytanie, czy czterysta tysięcy złotych przeznaczane obecnie na cały zgierski sport jest kwotą wystarczającą, wszyscy kandydaci odpowiedzieli, że kwota ta powinna wzrosnąć. Wspominano o konieczności pozyskiwania środków unijnych, także o rezygnacji z pobierania opłat od sportowców wynajmujących zgierskie sale na treningi. W ten sposób część pieniędzy z dotacji kluby zwracają do miejskiej kasy. Jest to szczególnie uciążliwe dla zapaśników, którzy otrzymują niecałe pięćdziesiąt tysięcy dofinansowania.
Pensja czterech trenerów, którzy zarabiają czterysta dwadzieścia złotych, to jest kwota około dwudziestu tysięcy, dwanaście tysięcy to jest opłata za e, korzystanie z sal. W związku z tym łatwo powie-, policzyć, że czternaście tysięcy nam zostaje na działalność sportową. To starcza nam na, na, na pewno na cztery, cztery, cztery i pół miesiąca.
Zapaśnicy, a to samo powtórzyliby i łucznicy, twierdzą, że powinno się promować dyscypliny osiągające wymierne sukcesy. W przypadku Z T A są to wielokrotne Mistrzostwa Polski czy miejsca na podium w Mistrzostwach Europy. Tymczasem dofinansowywanie edukacji sportowej młodzieży powoduje, że najwięcej pieniędzy przeznaczanych jest na futbol. Boruta wykazuje największą ilość trenujących młodych zawodników. Część kandydatów zgadzała się, że powinno się przyjąć zasadę nagradzania klubów za wyniki. Wracając do tematu fatalnej infrastruktury, przedstawiciele Włókniarza Zgierz od dłuższego czasu chcą wybudować przy ulicy Musierowicza krytą halę ze sztuczną nawierzchnią. Bezskutecznie prosili Urząd Miasta o poręczenie finansowe umożliwiające pozyskanie kredytu. Innym wyjściem jest przekazanie klubowi terenów na wieczyste użytkowanie.
Jeżeli Urząd Miasta, przyszły prezydent, zechce dobrowolnie oddać nam to, ten grunt pod użytek już rzeczywisty, własny, nie chcemy wtedy żadnej partycypacji Urzędu Miasta, sami sobie damy radę, ponieważ kredyt uzyskamy pod hipotekę.
Temat tej inwestycji będziemy kontynuować na naszej antenie. Niektórzy z kandydatów obiecywali wsparcie tej inicjatywy. Środowiska sportowe gorzko podsumowały, że władze przypominają sobie o klubach, gdy pojawią się sukcesy i można sfotografować się z mistrzem Polski czy Europy. Działacze jednocześnie mają nadzieję, że nową kadencję będzie charakteryzować większe wsparcie dla lokalnego sportu.
Zajmująca się logistyką i spedycją firma U P S wybuduje w Strykowie centrum przeładunkowe. To jedna z dwóch inwestycji realizowanych przez firmę w naszym regionie. Druga to Centrum Obsługi Biznesu, która powstaje w Łodzi. To oznacza kolejne miejsca pracy dla zgierzan i mieszkańców okolicznych gmin. Emila Okupska.
Jadąc ze Zgierza w kierunku Strykowa, z pól i łąk wyrastają wysokie dźwigi i pierwsze elementy stalowej konstrukcji potężnych hal.
Od sierpnia w Dobrej powstaje centrum logistyczne firmy kurierskiej U P S. Wczoraj uroczyście wmurowano kamień węgielny pod tę inwestycję.
Stryków to dla nas ważne miejsce, nie tylko ze względu na położenie na mapie, ale również ze względu na doskonałą infrastrukturę drogową, jaka tutaj jest. Mamy tutaj też bardzo przyjazne środowisko dla inwestorów. Pozwala również to miejsce nie tylko nam, ale naszym klientom otworzyć się nieco dalej, stąd jest wszędzie blisko.
U P S to globalna firma zajmująca się logistyką i spedycją. Świadczy usługi w ponad dwustu dwudziestu krajach na całym świecie. W Polsce obecna jest od ponad dwudziestu lat i zatrudnia ponad cztery tysiące pracowników oraz podwykonawców. Główna siedziba firmy mieści się w Atlancie w U S A. W oficjalnej uroczystości wmurowania kamienia węgielnego wzięli udział przedstawiciele firmy, jej pracownicy oraz lokalne władze. Otwarcie nowego obiektu to nie tylko nowe miejsca pracy, to także korzyści dla samej gminy Stryków.
Nowi inwestorzy, nowe podatki. A oprócz tej inwestycji zostanie także przebudowana droga powiatowa prowadząca tutaj na teren tego parku przemysłowego. Mam nadzieję, że to nie jest jedyna inwestycja, która w tym roku powstanie. Na pewno w przyszłym roku powstanie jeszcze kilka takich dużych inwestycji.
Nowy obiekt w Strykowie jest jednocześnie największym tego typu projektem w historii firmy, realizowanym w Europie Środkowo-Wschodniej. Będzie łączył w sobie funkcjonalność centrum przeładunkowego oraz oddziału dystrybucyjnego dla przesyłek o różnej wielkości. Dzięki temu na bieżąco będzie w stanie zaspokoić rosnące potrzeby rynku. Centrum zostanie wyposażone w najnowocześniejszą linię technologiczną, która umożliwi sortowanie piętnastu tysięcy paczek na godzinę.
To są nowe miejsca pracy, usytuowanie świetne, centrum Polski, skrzyżowanie autostrad. Firmy wiedzą, co robić. Poza tym gmina Stryków. Znacząca gmina w województwie łódzkim, gmina, która jest w tej chwili już znana na całą Polskę.
Uroczystość wmurowania kamienia węgielnego to wydarzenie przełomowe w trzynastoletniej historii U P S w Polsce. Ta inwestycja pozwoli firmie na świadczenie usług o jeszcze wyższej jakości oraz umożliwi ona polskim klientom połączenia z rynkami na całym świecie. Dzięki tym działaniom powstanie około trzystu nowych miejsc pracy.
Dziś to wszystko, co przygotował dla Państwa nasz zespół redakcyjny. Zaraz po wydarzeniach zapraszam w imieniu Czarka Adamskiego na program Gość Tygodnia. Zachęcam także do oglądania naszych programów na naszej stronie internetowej w w w kropka centrum kropka zgierz kropka p l oraz w serwisie YouTube. Życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.
Poprawię bezpieczeństwo. Tu musi być przejście dla pieszych. Pomogę inicjatywom społecznym. Uchwalimy budżet obywatelski. Zablokuję szkodliwe inwestycje dla Zgierza.
Zgierz jest moim miastem. Od lat jestem blisko Was. Mądre i świadome zarządzanie to lepsze jutro dla nas wszystkich. Bezpieczne, dynamicznie rozwijające się miasto to nie wizja. To cel, który możemy osiągnąć tylko razem. szesnastego listopada wybierzmy świadomie. Postawmy na tych, którzy mają realną wizję rozwoju naszego miasta.
Nazywam się Anna Barbara Jans. Jestem magistrem prawa administracyjnego i dyrektorem hal targowych w Łodzi. Kandyduję do Rady Powiatu Zgierskiego, bo mam ponad dwudziestoletnie doświadczenie w pracy samorządowej. Jako radna będę przede wszystkim wspierała organizacje działające na rzecz osób wykluczonych społecznie i modernizowała Centrum Medyczne Boruta oraz szkoły ponadgimnazjalne. Chcę także pozyskiwać środki finansowe z funduszy unijnych. Oddaj na mnie swój głos szesnastego listopada.
Zgierz obudził się do życia. Plac Kilińskiego wizytówką centrum miasta. Nowe place zabaw dla dzieci. Minigolf oraz siłownia zewnętrzna. Nowe drogi, parkingi i chodniki. Kwitnące miasto. Nowe mieszkania. Nowa jakość komunikacji. Nasi kandydaci na radnych.
Dotrzymałam obietnic. Obudziłam nasze miasto do życia. Chcę, aby rozkwitało dalej.
Nazywam się Mieczysław Witczak. Od zawsze jestem związany ze Zgierzem. Tutaj się wychowałem i chodziłem do szkoły podstawowej numer pięć i liceum imienia Stanisława Staszica. Tu mieszkam z żoną i córkami. Zawsze pracowałem w Zgierzu. Znam się na gospodarce miejskiej. To jest moja pasja i zawód. W najbliższych wyborach samorządowych będę kandydował na urząd prezydenta miasta Zgierza. Nasze miasto potrzebuje doświadczonego gospodarza. Jako mieszkaniec Zgierza wiem, czego potrzebuje nasze miasto, a jako samorządowiec i przedsiębiorca wiem, jak to osiągnąć. Wspólnie zmieniajmy Zgierz.